Pozwólcie Państwo, że założę atrybut pielgrzyma. Bardzo się cieszę, że dotarłem do Sławkowa. Ja pochodzę z Wrocławia. We Wrocławiu jest ulica Sławkowska, właśnie od waszego miasta. Miasto Sławków niewiele później niż Wrocław uzyskało prawa miejskie. Wrocław w 1241, a Sławków odrobinkę później. Także, a poza tym łączy nas coś, co jest jakby osnową tego wszystkiego, czyli Via Regia, Droga Królewska. Droga, która prowadzi z pogranicza chińsko-mongolskiego przez Kijów, Lwów, Przemyśl, Tarnów, o którym ksiądz proboszcz wspomniał, bo pielgrzym, który przechodził tutaj młody, stamtąd pochodził, Kraków, potem Wrocław, dalej Görlitz, Zgorzelec, Drezno, do Kolonii i później dalej przez Paryż, Bordeaux, Pampelunę, tam gdzie przepędzają byki, aż do Santiago de Compostela i jeszcze dalej aż na taki półwysep, który nazywa się Finisterra, czyli od zwrotu łacińskiego finis, koniec, terra, ziemia, czyli koniec świata. Koniec tego świata, który był znany w okresie średniowiecza. Tutaj macie Państwo przedstawioną tą drogę Via Regia, która jest właśnie w tym fragmencie od Kijowa pokazana. Droga prowadzi przez, też z pewnymi odgałęzieniami. Ona, tam zwróćcie uwagę na Frankfurt nad Menem i idzie później dalej do Kolonii, do Aachen, czyli Aquisgranu i potem do Brugi, a ta druga nitka przez Reims, Paryż, wspomniane Bordeaux do Santiago de Compostela. Ta droga była osnową rozwijania się Europy. Jan Paweł II 9 listopada 1982 roku powiedział w Santiago, że Europa rodziła się na szlakach pielgrzymów. Tak jak ksiądz proboszcz wspomniał, w kondycję człowieka jest wpisane pielgrzymowanie. Mówi się, że życie jest pielgrzymką i to pielgrzymowanie jest wpisane w kondycję każdego człowieka i tego Wierzącego i tego, który się uważa za niewierzącego. Ta droga przyjmuje wszystkich, tak jak w życiu takim normalnym. Tam na tej drodze rodzi się coś takiego dziwnego, że człowiek odzyskuje wiarę. Ja wspomnę takiego mojego przyjaciela, który napisał książkę po dojściu do Santiago, Nie idź tam człowieku. On przez szereg lat uważał się za człowieka niewierzącego i droga do Santiago spowodowała to, że doprowadziła go do Pana Boga. Tutaj macie Państwo pokazanego człowieka, który wyszedł z Wrocławia. Z Wrocławia szedł trochę w innym kierunku niż do Santiago de Compostela, bo szedł właśnie na to pogranicze chińsko-mongolskie. Był legatem papieża Innocentego i dotarł na dwór Gujuk-Chana. To było ćwierć wieku przed Marco Polo, przed tym słynnym Marco Polo, a napisał wspomnienia naprawdę niezwykłe. O Marco Polo wie cały świat, a my mało co wiemy o tym Franciszkaninie, o Benedykcie Polaku. Idea drogi Świętego Jakuba i takiego odnowienia, jak wspomniałem, odnowiła się z wizytą Jana Pawła II w 1982 roku. Wtedy niewiele osób pielgrzymowało do Santiago. Był taki okres w dziejach pielgrzymowania do Santiago, że w średniowieczu tam dochodziło około 500 000 ludzi, co przy ówczesnej populacji to była prawie że pielgrzymka masowa. I potem, no niestety, wydarzenia, które się działy w Europie, doprowadziły do tego, że to pielgrzymowanie zamarło. W czasach współczesnych to Jan Paweł II spowodował odnowę tych dróg i w 2005 roku, a właściwie w 2004 powstało Bractwo Jakubowe i w 2005 w przeddzień Świętego Jakuba, 25 lipca, w Jakubowie na Dolnym Śląsku, niedaleko Głogowa, otwarto pierwszą nitkę drogi Świętego Jakuba, która prowadziła do Zgorzelca i wpisywała się w szlaki jakubowe na terenie Europy. Sanktuarium jest niezwykle małe, ale ma starą metrykę, bo mówi się o tym, że Kościół Świętego Jakuba w Jakubowie to jest X wiek. W tym samym dniu, czyli 24 lipca, na moście w Zgorzelcu z udziałem ordynariusza Legnickiego, księdza biskupa Cichego, ta droga została otwarta.
Rok później otworzyliśmy drogę już na Via Regię. W 2006 roku, 6 października, tutaj na konferencji prasowej jesteśmy we Wrocławiu. Z prawej strony jest Emil Mendek, tutaj wspominany, a z lewej strony w kapeluszu prezes Bractwa Jakubowego Henryk Karaś. Szliśmy przez Wrocław z relikwiami świętego Jakuba, ksiądz proboszcz z Jakubowa, ksiądz Czerwiński, i szliśmy właśnie po Via Regię, czyli ten Jakub wędrował po Via Regię w dniu 6 października 2006 roku. Ale jeszcze wcześniej Jakubów został uznany za sanktuarium. W ogóle na drodze świętego Jakuba jest tak, że owszem, celem, bo to jak ksiądz proboszcz wspomniał, pielgrzym ma cel. I tym się różni pielgrzym od włóczęgi, że pielgrzym posiada cel. I tym celem jest Santiago, ale po drodze są sanktuaria lokalne. I te sanktuaria lokalne są niezwykle ważne. Ja szedłem do Santiago, tak się złożyło, z Wrocławia na pieszo i widać było, że ten ruch pielgrzymi ustawał w pewnym momencie, jak dochodziło się do jakiegoś ważnego punktu, na przykład do Lepi, czy do Moissac, czy do Einsiedeln w Szwajcarii. Tam nagle ten ruch ustawał i znowu niewiele osób szło dalej. Natomiast do tych sanktuariów lokalnych szli. I zachęcam Państwa do pielgrzymowania właśnie, chociażby tutaj macie sanktuarium, które promieniuje, Piekary Śląskie, one są niedaleko. Po tej drodze Jakuba właśnie pielgrzymi, tak samo tutaj w Sławkowie jest kościół świętego Jakuba. Ten kościół też może stać się takim miejscem przyciągającym pielgrzymów i wprowadzącym właśnie do Pana Boga. Tu ksiądz biskup Dyczkowski, to jest ordynariusz zielonogórsko-gorzowski, poświęcił szyb świętego Jakuba w Zagłębiu w KGHM-ie i tu w środku macie postać niezwykle ważną, bo z lewej strony ten biskup to jest ksiądz biskup Regmunt, natomiast obok niego jest ksiądz arcybiskup Julio Mario Barrio, ordynariusz Santiago de Compostela. Właśnie w 2010 roku był i w tym roku Teraz w sobotę przyjeżdża i będzie u nas w Polsce. Trzeba powiedzieć, bo w ogóle droga Świętego Jakuba jest taką drogą, która i bierze, i daje. Tutaj jesteśmy przed kaplicą w katedrze wrocławskiej z prawej strony i ten pan w krawacie to jest europoseł z Hiszpanii. Jest grupa europosłów, którzy zajmują się drogą Świętego Jakuba w